Siemanko wszystkim, z tej strony Tukk. To jest kolejny film z zooby na kanale. Tak. Mówiłem, Tukan powraca do zooby. Więc zabierzmy sobie tutaj włócznię. No. Czy tutaj nikt jest? Tak. Niks. O, dobra, ta bomba jest potężna. Ja chciałam mieć zęba, ale to też jest. Każda broń to jest potężna w sumie, więc. Dobra. Właśnie dlatego to jest potężne. Ja wszystkich z tego niszczę. Mam 5 fragów, więc może zrobimy wina. No ale no, gepardy zawsze są kozakami totalnymi, więc dostaliśmy ile pucharków? 11. Spoko. Spoko, 11 pucharków. Spoko, spoko. Tutaj. Aha. I muszę coś Aha, tutaj zrobili historię. XD to pasuje. Mama zgubiła synka, synek płacze. Następnego dnia mama znajduje synka i są razem szczęśliwi. Nie wiem, czy wy to słyszeliście, ale zagrajmy sobie na tym. Tak. Tak. Dobra, jest battle, więc już mamy bombę. <laughs> Ło, ło, ło! Co za kosz? Ło, ło. Ło, ło, ło! Tukan killer. Tukan is the top predator. Juhu. Jestem top.
Dobra, ułożyli go spać, no to fajnie. No bo zobaczcie, on śpi. On żyje, tylko śpi. Jest. No bo zobaczcie, on śpi, on leży. A, już nie. Czar prysu, czar prysu. XD. Jakie rzeczy dzisiaj mówi Tukan? Tukan XD. Ła. Ła. Czemu ty to zrobiłeś? Zniszczyłeś mi... Nie pamiętam. Joeya. Joeya. To był Joey. Joey. Joey, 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 Joey. No. I dostaniemy dwie puszki, jak teraz przegramy. To jest trochę ten, bo jak ktoś po prostu wygra, no to to jest... To ma dużo pucharków, a jak ktoś będzie miał drugie, no to będzie miał niby czwarte, no bo, znaczy szóste, no bo będzie team i on zajmie te miejsca. Ale tak naprawdę jakby wszyscy z tego teamu będą mieli pierwsze, więc zooba jest trochę czasami nielogiczna. Dobra. Siema Joy. Zły. Joy zły. Dobra. Jeszcze jeden gracz, ale nie chodzi, że kangur, okej. Ja chcę zrobić ostatniego fraga. Ostatni frag w tym meczu. Nie no, zrobili. Ale kto był MVP? I 7 fragów. W sumie dwie osoby z nas, no, ale ja MVP. MVP, MVP. Dobra. Spoko.
O, spoko. Lost it. Lost it. No. Ej, coś na Nixie jest. Okej. To? Panda skała. Aha, że panda i mama. Dobra. Panda to na pewno go znacie, ale dobra. No to lecimy. Ja tu widziałam co... Singster! <laughs> Jaka ekipa! <laughs> Jaka ekipa! Same Nixy. <laughs> Same Nixy. Beka. Dobra. Ale naprawdę jest takie... Co tutaj się zbagowało coś, no bo same Nix, no to... I czemu on to zabrał? Przecież on ma siódmą moc. On jest... Nie no, może nie lamusem, ale... Na przykład trzy osoby mają dziewiątą. No to mógł też strażak wziąć, bo ja nie. <laughs> Ja po prostu nie. Niksy. Lecimy z nimi! Dobra. Ja zabiłem rekina? Tak, ja zabiłem rekina. Super. Dobra. Dobra. No przestań, Pepper. No co za Pepper? No, żyrafy są z dziecka. Już nie mam apteczek. Pepper mi jest super. Tu zabrał sobie. No dobra, leży już ten Pepper. Pepper, nie męcz kraju. Okej. Możesz to robić? I tam jest jakiś Nix. Ja po niego idę. O, tutaj jest ten strażak. Czemu on ma ten... Tutaj jak ktoś przejdzie, to... Nie, słoń! Nie wiem, słoń tak przysysa, ja tego nienawidzę.
Więc ja tego nie lubię, jak on tak przysysa. Dobra, leży. Mają zajęcie. Życie. Musiałam zobaczyć, czy się nagrywa, ale i tak bym zginął. Więc... No ale no dobra, no 6 puszek. No bo gdybym miał takie osłony w ekipie, to... O, connecting error? Dobra, nieważne, nie będę tego odbierać, bo to jest jakieś nawiedzone, ale dobra. Ja zrobiłem jakąś misję? Czy jakie miałam misję? O, zrobiłam. No to spoko, nawet największy, to daje najwięcej, więc spoko. Będziemy już kończyć ten odcinek. Krótki, ale pa.